Witajcie ślubni widzowie, zgodnie z waszą wolą nie robiłam filmu z podsumowaniem sześciu pierwszych odcinków. Zresztą ile razy nie siadałam do tego podsumowania, to wydawało mi się bez sensu, bo akcja przecież leci do przodu, a do tego co było możemy się odnosić na bieżąco, jeśli zajdzie taka potrzeba. W końcu wczoraj w telewizji leciał już odcinek ósmy, a nasze ślubne Simsy zaczynają wspólne życie po wczasach. Tylko czekać, aż ktoś usunie drabinkę z basenu. Odcinek zaczął się na Majorce, gdzie ciasteczkowy potwór Maciek ogłosił Kasi, że jest u niego w telefonie na czwartym miejscu, cokolwiek to znaczy, a później dodał, że jednak jest na pierwszym. Ogólnie z odcinka na odcinek zaczynałam rozumieć zachwyt ekspertów nad Maćkiem, którego chyba wytypowali jako pierwszego do eksperymentu. I też to, dlaczego dobrano go z Katarzyną. Chociaż zalety Katarzyny były akurat widoczne od samego początku, dziewczyna praktycznie wychowała swoje rodzeństwo, zajmowała się wszystkim, obrabiała pole truskawek, po czym siadała do księgowości, bo to jej praca. No taka Katarzyna to mokry sen każdego rolnika, ale Maciek akurat rolnikiem nie był, niemniej jednak o żonie wypowiadał się w samych superlatywach, jednocześnie zaznaczając, że dopóki będą małżeństwem, to on na nią złego słowa nie powie, a wszystko co dzieje się między nimi to są ich prywatne rzeczy i on nie będzie tego na forum publicznym omawiać, co się trochę kłóci z formatem programu, ale jest postawą bardzo męską, przynajmniej ja to tak odbieram, że tak chciałabym, żeby zachowywał się mężczyzna. Maciek, pakując się do wylotu do domu, wyznał, że żałuje, że nie poznał się z Kasią prywatnie bez kamer, bo uważa, że nawet bez eksperymentu mogliby być w jakiejś relacji. Wyznał też, że planuje być z Kasią w stu procentach szczery, bo są już małżeństwem i wszystko co nieszczere i tak wyjdzie na jaw. Najfajniejsze w nim jednak chyba było to, że on nie miał jakichś oczekiwań, o czym zresztą mówił, a wszystko przyjmował jako taki prezent od losu, z ciekawością i otwartością. Kasia zresztą też wyznała, że nie spodziewała się, że będzie aż tak dobrze. Jak wiadomo, pierwsze wrażenie miała słabiutkie, bo wyraźnie prosiła ekspertki o wyższego co najmniej o głowę męża i w zbliżonym wieku, a Maciej jest zbliżonego wzrostu, ale o siedem lat starszy. Tak szczerze to co to te siedem lat po trzydziestce. I też fajnie, że nie zafiksowała się na tych swoich wymaganiach, tylko chciała ciasteczkowego potwora poznać, bo dzięki temu teraz po pierwszym wrażeniu nie było już śladu. Po podróży poślubnej każde z nich wróciło na chwilę do swojego domu, przepakować się i pozałatwiać jakieś sprawy. Katarzynę odwiedziła mama, która stwierdziła, że wygląda na to, że jej córka jest szczęśliwa, choć przeraziło ją, że nie chciała jej zejść obrączka z palca, Kazała jej wodą z mydłem spróbować to ściągać. A tak poza tym wszystko wyglądało na to, że i faktycznie dobrze się z Maćkiem dogadują. Jednak największą zagwozdką mamy Kasi było to, czy sportowiec Maciek będzie jadł jej tradycyjne obiady, bo ona gotuje mielonego z buraczkami, schabowego z kapustą, a nie jakieś tam kiełki. W końcu Kasia wybrała się do Maćka do Poznania, przywożąc mu z Warszawy niepogodę. Aż biedakowi czapkę na dworcu zwiał, takie wichry namiętności tam wiały. Mieli codziennie kontakt, nie mogli doczekać się, aż się zobaczą. Kasia wyznała, że jest zaangażowana w ten związek, ale nie w pełni, bo czeka na potwierdzenie od Macieja, że mu na niej zależy. Od niego nie dowiemy się, czy wykonał pierwszy krok, bo wyznał, że nic nie będzie mówił, bo to ich sprawy prywatne. Maciek przed eksperymentem mieszkał w mniejszym mieszkaniu, ale chciał, żeby Kasia czuła się komfortowo, wynajął większe mieszkanie, więc jeszcze nie do końca je ogarniał. On naprawdę myśli o wszystkim. W mieszkaniu czekały też kwiaty dla małżonki. W zwiastunie kolejnego odcinka widać było, że odwiedzili ich pani ekspertka, której Maciek powie, że ani ona, ani Kasia nie wiedzą, czy chcą razem spędzić resztę życia, co pewnie oznacza, że kompletnie nic im nie powie, a to był najmocniejszy fragment. Do Zgierza przyjechała Kaja, odwiedzić swojego męża Złomka, który zrobił jej rano śniadanie. Zjedli śniadanie i Kaja zajęła się swoją pracą z domu, a Złomek swoją. Ustalili tylko, że obiad zjedzą wspólnie około czwartej. Kai podobała się okolica Krystiana, bo przypominały jej się wakacje na wsi u babci. Później Krystian zabrał Kaję do Łodzi. U nich poza oczywistymi problemami, kłopotliwe było też to, że Krystian już wiedział, że nic z tego nie będzie i nie mógł Kai zdzierżyć, a ona myślała, że świetnie się dogadują, a jedynym problemem było to, że nie było między nimi chemii i zachowywali się jak kumple. Z plusów, rozwód, bo nie zaiskrzyło brzmi lepiej niż z powodu, że mąż nie może jej znieść. Złomek wyznał, że Kaja nic nie chce robić, ciągle coś ją boli i jest zmęczona życiem, że starzy ludzie mają więcej werwy od niej. On chyba liczył na kogoś bardziej entuzjastycznego, takiego jak on, żeby cały czas gdzieś chodzili, coś robili, łazili po ludziach. A Kaja jednak taka nie była. Była za to bardzo zaczepialska i lubiła, kiedy ktoś na te jej zaczepki odpowiadał, żeby odbijał jej tą piłeczkę. Dla Złomka to jednak brzmiało jak czepianie się go, on tego nie kumał. To wyglądało, jakby dobrali ich po łebkach, bo przecież na ślubie byli tak idealnie dobrani, a teraz okazywało się, że charakterologicznie to oni się nigdy nie dogadają. Krystian dusił się w relacji z Kają, uważał, że go krytykuje, piętnuje i nie daje dojść do głosu, ale mówił to do kamer, nie mówił tego do Kai, więc ona cały czas myślała, że wszystko jest super. I żeby nie było, że się czepiam jego albo jej, bo rozumiem ich obojga, oni po prostu są zupełnie inni, Jeszcze żeby była jakaś chemia, to może staraliby się nad tym popracować, w sensie Krystian, bo Kaja nie wie, że jest jakiś problem. A tak to dupa zbita. Pojeździli trochę kładem, poodwiedzali znajomych Krystiana, a tak to trochę się mijali. Chociaż Złomek był dobrym gospodarzem, robił śniadania, obiady. Kaja do wszystkiego miała jakieś uwagi, a on zbierał te uwagi pilnie do dzienniczka. Coś czuję, że jak dzienniczek się zapełni, to czara goryczy może się przelać. Kaja oczywiście nadal nic nie widziała, poza tym, że Złomek jej nie okazuje czułości, ale tłumaczyła to sobie tym, że nie chce przekroczyć jej granic. W zwiastunie kolejnego odcinka widać było, że kilka dni, które spędzą życiem Kai, spowoduje w Złomku takie samo zmęczenie życiem jak w gospodyni, także chyba zbliżamy się do brzegu tej dwójki. U pana garnitura i kadrowej nastąpiła zmiana ról, bo wyjątkowo to Maciej czekał na Karolinę, nieodwrotnie. Maciej zaproponował małżonce romantyczną kolację przy zachodzie słońca na tarasie i wydłużenie swojego okna żywieniowego, żeby mogli zjeść razem, ale Karolina oburzyła się, że dzień wcześniej umówili się, że zjedzą w restauracji i ona nie chciała tego zmieniać. Jak wiemy, Karolina lubi na wyjeździe jeść tylko w jednej hotelowej restauracji, tak dla bezpieczeństwa. Generalnie jak tak dość sobie przemyślałam ich case i zmianę jej zachowania na wakacjach, to stwierdziłam, że Karolina chyba widzi, że Maciej jest nieszczery i gra do kamery, te tańce w restauracji, to jaki on niby jest miły, romantyczny i zakochany i gotów ze wszystkim się dopasować, co jednocześnie stoi w opozycji do tego, kim jest, mogło sprawić, że Karolina była skonfundowana i powstał w niej jakiś taki wewnętrzny bunt. Dlatego przy wielu rzeczach stawiała nieuzasadniony opór. Aczkolwiek fakt jedzenia wszystkich posiłków w jednej restauracji, bycie złą cały dzień, że obsługa musiała czekać na nich na śniadaniu i tak dalej, to już były dziwactwa, których z Karoliny wychodziło coraz więcej. W każdym razie wybrali się na zachód słońca na, jak to określił Maciej, koniec wyspy, ale Karolinie było zimno, więc wrócili do hotelu. Maciej wyraźnie nie był zachwycony. Nazajutrz już wyjeżdżali i Karolina bardzo trzymała się harmonogramu, tak wręcz chorobliwie, pospieszając Macieja jak jadł, że zostało mu pięć minut. Do dziwactw trzeba więc jeszcze było dodać nerwicę. Maciej był wyraźnie poirytowany, ale powiedział, że na razie nie chce wchodzić z Karoliną w takie rozmowy. Ona również czekała z niecierpliwością, aż będzie mogła Maciejowi wyjaśnić, że ostatni raz przez niego czekali na lotnisku tylko godzinę i dwadzieścia minut. Po wakacjach jechali do Macieja do Krakowa, a on planował im czas pełen niespodzianek, co doprowadzało Karolinę do zawału, bo ona, jak już wiemy, nie była fanką niespodzianek. I wiecie, ja też nie przepadam za niespodziankami, wolę wiedzieć. W książkach czytam trochę wstępu i trochę zakończenia, żeby wiedzieć, czy warto, ale ona już zgłosiła się do programu, gdzie dostała męża niespodziankę, czego ja bym w życiu nie zrobiła na przykład.
No choćby skały srały, nie wzięłabym ślubu z nieznajomym, a ona tak, do tego miała urlop, więc mogła trochę poluzować tą gumę w majtach. Niby powiedziała, że docenia i chyba po prostu nie spodziewała się, że dobiorą jej takiego fana niespodzianek za męża, ale jednak ciągle była na nie. Na koniec jednak dogadali się, że jak ugotują jajka, to Karolina będzie jadła białka, a Maciej żółtka. W zwiastunie widać było, że czeka ich jakaś tajemnicza konfrontacja. Generalnie nie widać, żeby w kolejnym odcinku miało się coś wybitnie zmienić, po prostu u tych, u których się psuje, będzie się psuć dalej. Na razie wygląda, jakby pewniakiem byli Kasia i Maciek, a pewniakiem na nie Kaja i Krystian. Zastanawia mnie status Karoliny i Macieja, bo jak wiadomo Kasia i Karolina się przyjaźnią, co mogłoby wskazywać na podobny finał małżeństw. Ale znowu Karolina nie chwali się tak bardzo tym ślubem, jak na przykład Maciej, który ewidentnie jest zadowolony ze swojego występu w tym programie i ta dysproporcja plus to, że średnio się dogadują, jest taką niewiadomą. Dajcie znać, jakie są wasze typy, a tymczasem miłej środy, bye bye.